Witajcie drodzy widzowie, z tej strony MistycznaPanda, a to jest gra Slender. Ta gra została mitem, tak samo jak i postać nazwana imieniem Slender. Była to wysoka postać mężczyzny z długimi palcami oraz rękoma w garniturze, która porywała dzieci i dotyczące niego są creepypasty, tak zwane, czyli straszne opowieści na internecie. I ściągnąłem grę, którą było cholernie trudno dostać, dopiero na jakiejś niemieckiej stronie mi się udało. I moim zadaniem jest <clears throat> uzbierać 8 stron. Teraz wyłączę. Podobno się rozładowuje latarka. Podejdę do drzewa. Okej, pierwsza strona. <clears throat> No i właśnie. Widać było wysoko. Oj. Nie chcę. Da się kucać? Ojejku, strasznie po prostu taki, muszę powiedzieć, jak na taką starą grę, mroczny klimat. Ale nie będę zbyt wiele gadał. <clears throat> No właśnie, nie będę zbyt wiele gadał. Jezus. Abyście widzowie mogli się wczuć w klimat gry. Jezus. On tam jest. Gdzie mogę iść? Gdzie mogę iść? Dobra. Na tego pana nie patrzymy. Nie chcę. Jeju, naprawdę mam ciary.
O nie, to jest chyba kolejne. Dobrze. Tak więc będę grać w tę grę do skucia. Jak to się mówi. Dalej tam jest? Nie chcę sprawdzać. <clears throat> Wow. Dodam jeszcze, <clears throat> że w instrukcji gry było, jeżeli zbyt długo patrzymy się na przeciwnika, czyli tego Slendera, no to jest koniec gry. Teraz już cisza. Wow. <clears throat> I również uprzedzę, nie oglądałem żadnego filmiku, jak ta gra wygląda. Jest to całkowicie w ślepo, na ślepo. Już pół kilo w gaciach. Teraz czekaj na sekundkę. Tak. Jak na razie to wygląda dla mnie jak walka o przetrwanie, a nie... Pieprzę tą kartkę. Dobra. Nie macie w tym tunelu. Nie pojawisz się za mną. Przede mną. Jest kartka. Nie.
Okej. <clears throat> Nawet można biegać. Wow. No już widzę. Jeszcze ja głupi rozglądam się, jakbym go szukał. No i mam. Tak wygląda. Ej, nie, nie, nie można się patrzeć. Cześć. Jeszcze raz powtarzam, że specjalnie postaram się nic nie gadać w filmiku. To tyle. I on za mną chodzi. Wracamy do punktu wyjścia. Jezus z Tybetu, a tak. O. Też podnosiłem kask. No i muszę się wrócić. Boję się wejść między drzewa i sobie na skróty przebiec. No właśnie, ponieważ takie niespodzianki czekają.
Tutaj zaczynaliśmy. Dobra, lecimy. Nie boimy się Slendera. Okej. Tutaj byliśmy. Nie, nie byliśmy. Chyba nie. Pomiędzy tym będę chodzić zaraz. Pominąłem czy... Nie usiądę na tym za cholerę jasną mać. O, są jakieś takie teksturki. Były albo Slender, albo kartka. Albo gówno. O, kartka. <clears throat> No właśnie, tak jak mówiłem, jest to twarz bez oczu. W ogóle bez oczodołów, jest to płaska twarz. Martwa. O. A chwilka. <clears throat> Niech się załaduje. <gasps> Zostaw mnie, ty skurwielu. To było chamskie. Naprawdę. Znowu ty! Serce wije jak szalona. Nie wiem, gdzie iść, więc biegnę w las. Ludzie nie żartowali, jak mówili, że się można po prostu posrać. <clears throat> Chyba jestem tam, gdzie nie powinienem. Ty kurwa, nie śledź mnie.
Muszę obok niego się tu prześlizgnąć. Teraz nie wiem już, gdzie jestem. Dobra, tam były kamyki. <clears throat> Zepsuł mi progres przy kamykach. To idziemy. Szmat. Się tu do cholery jasnej iść. Co tam jest? A, tak, tutaj kamyki będą. No chodzi za mną szmata. Dobra, wyłączę to chwilę. Jak zgaśnie, to będzie bubu. Miał to być let's play na 10 minut. Tymczasem ja chodzę po jakimś lesie nienormalnym i szukam pieprzonych kartek z obrazkami pięciolatka. I chodzi za mną jakiś gnój, który teraz mnie pewnie wystraszy na śmierć, bo jest tak wrednie zrobione miejsce. O, kartka. No, co ty nie powiesz? O nie. Muszę, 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 muszę. Jezus, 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 Jezus. Szybko biegnij. Nie chcę się odwrócić. Idę tam. Jezus. Muszę. Pieprzę już takie. Nie patrzę się do tyłu. Nie. Idziemy kulturalnie. Za mną nic nie ma. Nic nie ma. Chyba właśnie chodzi o to, że jest to taki poziom trudności podwyższony. Że gdziekolwiek spojrzę, ten szmaciarz za mną będzie iść. Boję się aż popatrzeć do tyłu. Bo wiem, że on za mną tam jest. Ale jak na niego nie patrzę, to nie ma końca gry. Tutaj już byłem. Nie, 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 nie.
Idziemy prosto z włączoną latarką, kulturka. Ja się nie patrzę na to, coś za mną idzie. Ogólnie to full lightcik. No. Nie widzę problemu. Trzeba oszacować sytuację tak, żeby trafić na kartkę i nie wracać. Nie! <laughs>